Przez moment straciliśmy ostrość, ale już odzyskaliśmy ją i ta ostrość na Maxa Czornyja. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi spotkać się w tych grandowych okolicznościach. Moja wielka przyjemność.
Będziemy rozmawiać o życiu trochę, albo o filozofii, albo jeszcze zobaczymy o czym. Chciałam cię zapytać o rzecz następującą. Masz opinię pisarza, który pisze krwawe książki. Jak to się przekłada na twoje życie? Jak egzystuje Max Czornyj pisarz, który ma czerwone ręce od krwi, i Max Czornyj kolega, przyjaciel, kochanek?
To właśnie chyba ta krew jeszcze bardziej pobudza w życiu, prawda? Tworzy tego Maxa Czornyja, codziennego partnera, kolegę, kochanka, bo nie można rozdzielić pisania od już tego innego życia, tej codzienności. To tkwi, ale tkwi w takiej bardzo pozytywnym znaczeniu. Przesiąka mnie, pozwala czerpać wiele satysfakcji z tego, co robię na co dzień, bo obcując na co dzień z krwią, doceniam jednak to życie bezkrwawe, codzienne, łagodne i przyjemne.
Jeżeli tak mówisz, jeżeli w tym ci pomaga pisarstwo, to zapytam inaczej. Gdybyś miał teraz zaczynać swoją karierę, to po pierwsze, czy to by było pisarstwo? Po drugie, czy wyglądałaby tak samo jak początki prawdziwe?
Oczywiście, że to byłoby pisarstwo, bo pisarstwo było moim marzeniem. Ja zawsze dążyłem do tego, żeby stać się tym pisarzem, żeby móc pisać i aby to stanowiło źródło mojego utrzymania, żebym ja mógł być tym wolnym strzelcem, bo to jest najbardziej wolny zawód, jaki można wykonywać. Oprócz bycia znanym z tego, że jest się znanym i zarabiania na tym, ale tak mogę przekazywać swoje te wszystkie emocje, nie będąc w kieracie pracy, tylko całkowicie sobie samemu ustawiając, determinując rytm dnia. To jest sedno, to jest kwintesencja i to jest to, co dostarcza mi też zapału do tworzenia. Więc ta krew na rękach właśnie to też jest to, że jestem wolny dzięki krwi.
Powiedz mi, bo mówisz o kieracie pracy, mówimy o innych pracach niż pisarstwo, ale ja jak słucham pisarzy, to właśnie mi się wydaje, że to jest praca samotnicza, wymagająca samodyscypliny. Niektórzy piszą od 5 do 10 i nie wstają od biurka. Dla mnie to jest ciężkie, jak sobie wyobrażę.
To jest kwestia charakteru. Ja zawsze byłem osobą bardzo zorganizowaną, która sama sobie narzucała harmonogramy, ale nie nazwałbym właśnie ich kieratem, bo dla mnie kierat jest taki, że jest się zaprzęgniętym tym wołem do pracy, a jeżeli samemu siebie zaprzęga, to już jest coś zupełnie innego, to już jest to, że chce się gdzieś iść, nawet jeżeli się chodzi tylko po okręgu. Więc to jest zupełnie inne doznanie i to jest ta wielka przyjemność procesu pisarskiego, który zapewne, aby był owocny, Musi być zorganizowany, dlatego powstaje tych książek rocznie 8, 9, bo tyle w tym roku nawet zostanie, czy zostało już wydanych, ale jednocześnie coś, co pozwala mi uporządkować chaos świata, bo ja widzę niesamowity chaos, jaki panuje na świecie, on mnie przeraża, a dzięki temu mogę uciekać w świat tej swojej zawodowej, tak to określmy, aktywności.
8-9 książek, gonisz kolegę wiadomego, który jeszcze troszeczkę do rekordu jego brakuje. Wiesz, o kim mówię?
Domyślam się, że mowa o tej osobie, która ma tego samego ghostwritera, co ja, i ten ghostwriter taki płodny jest i on dla nas tworzy wspólnie.
Ile tych rzeczy tutaj wychodzi. No nie wiem, czy macie tego samego ghostwritera, być może. Natomiast powiedz mi, jak się tak tworzy, już masz za sobą ileś tych książek. Jakbyś teraz miał początkującemu pisarzowi powiedzieć, musisz wykonać krok jeden, drugi, trzeci, żeby dojść do tego, co ja robię, to jakie by to były kroki?
Praca i jeżeli rzeczywiście ma się te nadzieje, wyobrażenia i chęć pracowania właśnie w tym jako pisarz, jako autor, funkcjonowania na rynku, to nie można spocząć tylko na nadziei, tylko tę nadzieję trzeba realizować, dążyć do niej. To nie może być tylko jakaś figura retoryczna, tylko naprawdę trzeba codziennie pracować, oddać się temu i znaleźć w tym przyjemność, bo bez przyjemności, to jest krok drugi, nie ma płodności. Tak powiedzmy poetycko.
No, zatoczyliśmy krąg.
Tak.
Ostatnie pytanie zadałam je też Robertowi Małeckiemu. Czy czujesz się, ponieważ zakładam, że już jesteś rozpoznawalną osobą, no nie ukrywajmy, nie jesteś typowym anonimowym człowiekiem z ulicy. Czy czujesz się w jakiś sposób influencerem?
Zdaję sobie sprawę z tego, że wywołuje emocje, że moja literatura, nie ja, moja literatura wywołuje emocje i teraz, gdy przez blisko 2 godziny miałem przyjemność podpisywania pewnie kilkuset osobom książek swoich, usłyszałem mnóstwo słów od nich właśnie, które komentowały doznania, to jak zmieniam ich rzeczywistość, to jak potrafię je przestraszyć, jakie emocje wywołuję, no to znaczy, że w jakiś sposób jestem tym influencerem przez swoje książki bardzo dobrze, no bo mogę nimi przerażać, mogę nimi skłaniać do tego, aby zachowywać pozory bezpieczeństwa, czyli zamykać drzwi na noc. A wtedy mogę kogoś uchronić i uratować życie i zdrowie. Tak oczywiście z przymrużeniem oka to komentując.
Najbliższa książka?
Niebawem.
O czym? Kto zabił?
Kto zabił? A czy musi być morderstwo?
A może być bez?
Może być bez. Znaczy, chodzi o zaskoczenie zawsze. Może trzeba zaskakiwać nawet bez morderstwa, a może właśnie morderstwem, także nie powiem nic więcej.
Proszę Państwa, Max Czornyj, dajcie się zaskoczyć jego książką z morderstwem lub bez. Bardzo dziękuję.
Moja ogromna przyjemność, dziękuję bardzo i kłaniam się.